Galeria Arsenał. Dzisiaj miało się odbyć rewolucyjne zwiedzanie, czyli spacer po miejscach czynów anarchistów. Zapytamy się, co jest grane. Cześć, Gołąb. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Taki spacer dzisiaj o 12 miał się odbyć. Orientuje się pan?
Nie, w ogóle nie mam takiej informacji.
Czyli nic się u was nie dzieje, tylko wystawa jest?
Wystawa jest, a tak to nic.
A, pójdę, zapytam.
Można zapytać.
Dobra. Dzień dobry. Mam takie pytanie. A ten spacer to dzisiaj o 12 nie miał się odbyć?
Nie odbędzie się, też poszła już informacja wcześniej, że z powodu pogody i też z powodu biegów, bo on miał być w centrum i też są utrudnienia w poruszaniu się i podejrzewam, żeby strasznie by się wydłużył.
A, w porannym jeszcze pisała. Z powodu deszczu. Aha, jasne. Jasne, ale jest przełożony czy w ogóle odwołany?
Jest przełożony na czwartek na godzinę 16:30, ale tak.
Na ten czwartek. Trzeba się zapisywać wcześniej, czy?
Nie, tam nie ma zapisów, ale też trzeba się liczyć z tym, że może znowu być taka pogoda, więc trzeba obserwować Facebook, tam będą.
Mhm. Pogoda? Jasne. Dobra. Dziękuję bardzo. Do widzenia.